Dzień dobry.
Hej!
Hej! Co tam, Ninka, masz fajnego?
Sówkę.
Sówkę.
Szkoda, że nie możecie poczuć, jak ona pachnie. W sumie poczujcie sobie.
A pokaż ładnie, jak w środku wygląda. O, ładnie.
Taka sówka o zapachu borówek.
Tak. Właśnie wróciliśmy z zakupów.
I też mam taką sówkę, która już jest pusta. Ona była o zapachu malinowym. Już ją całą zużyłam.
Mhm.
Ona jest koleżanką.
A, są, to są koleżanki.
No.
Właśnie dzisiaj y, kupiliśmy taką sówkę. Ona jest borówkowa. Nie, ona, to, ona ogólnie tutaj jest, to są jagódki.
No.
Yy, I ona kosztowała chyba cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w Lidlu. Nie pamiętam gdzie.
Bo tam się skończyła, więc dlatego mama mi kupiła.
Tak. Łup.
Czasem jakbyś szczypały usta, to bym wzięła.
Yy, a tą kupiłam jej wcześniej i ona była o zapachu malinowym, ale nie pamiętam, czy w Lidlu ją kupiłam, bo chyba w Rossmannie też są. W Rossmannie, nie?
Nie! Nie, nie kupiłaś mi jej. Ona była na święta.
Ach, na święta od Mikołaja. Dobrze, dobrze.
I Michał dostał wtedy tego Eosa.
Mhm.
A ja sówkę.
Yy, tak. Ale chyba takie sówki są też w Rossmannie kiedyś widziałam.
No, ja też widziałam.
Yy, ale właśnie w Lidlu była jagodowa, były jeszcze inne, ale właśnie nie pamiętam.
Jakie?
Chyba była truskawka, ale ty lubisz jagody, borówki, więc to są twoje ulubione owoce, więc wzięłam ci taką jagodową.
No. I ono na pewno pachnie ładnie.
To są teraz koleżankami.
No.
Dobra.
Już się zaprzyjaźniły.
No, huhu. Huhu. Dobra. To co, Ninuśka, pokazujemy resztę zakupów?
Tak, sówki tu odłożę.
Dobra.
Okej, reszta zakupów.
Sówki sobie stoją. I tak, może zaczniemy tutaj od tych rzeczy, bo one były w, innych, i w innym sklepie. Specjalnie y, jeszcze pojechaliśmy do innego sklepu po ten ketchup, bo moje dzieci go ostatnio bardzo polubiły, dlatego specjalnie jego w Lidlu nie ma, dlatego muszę gdzieś indziej go kupować.
To jest.
Tutaj odebrałam dwie przesyłki z paczkomatu.
O, to na pewno z tobą zobaczę.
No, ale to za chwilę. Opaseczkę już Ci pokazywałam. To Wam pokażemy na takim haulu y, innym zakupowym. I tak, i tutaj mamy troszeczkę zakupów. Trochę nam się rzeczy pokończyło. Potrzebowaliśmy y, produktów na chlebek, potrzebowaliśmy y, obiadów, żeby mieć na kolejny, na kolejny tydzień troszeczkę zapasów, żeby nie myśleć o tym, y, wiecie, w czasie, y, w czasie wolnym jakoś specjalnie i, no i mieć spokojną głowę, że jest w domu jakiś zapas, gdy jesteśmy na przykład w pracy.
Batonik.
Batonik Milky Way. Lubię bardzo batoniki Milky Way. Dobra, więc tak, zaczynamy.
Niczym twój.
Ale może być też twój.
Dobra, zaczynamy. Sushi box.
Podzielimy się.
Ostatnio właśnie nie było tych sushi boxów, dlatego nie widzieliście w ostatnich chyba dwóch haulach <laughs> zakupowych. Nie pokazywałam sushi, bo po prostu w Lidlu ich nie było. Ale teraz znowu były, więc zakupiłam z sosikami. Yy, Tutaj jest jeszcze...
Jakie to są sosiki? Chciałem sosik.
Tu jest ym, szybko sos sojowy, ym, wasabi <laughs> i jeszcze jest y, tarty imbir, bardzo lubię.
O nie! Ale wasabi?
No ostre, no.
To go nie próbuj.
Mm, ale ja lubię ostre.
Ale on jest za ostry.
Myślisz?
No.
Dobra, Ninuś, co tam dalej pokazujesz?
To jest najostrzejszy sos na całym świecie. Nie próbujcie.
<laughs> Co jeszcze pokazujesz, Ninuś? Co chcesz pokazać?
Lizaki.
Lizaczki. O, te lizaczki są, te lizaczki są bardzo dobre.
To są takie smaki. No, ja je uwielbiam.
One są coś na, w typie właśnie nim dwa, tych takich owocowych. Są przepyszne. Ulubiony z tych tutaj lizaczków to jaki jest twój? No właśnie.
Czarna porzeczka.
Czarna porzeczka jeżyna chyba, nie? On, on jest.
No.
Czarna porzeczka jeżyna.
A ten?
Ten jest chyba wisienka. Ten jest pomarańcza jabłuszko.
Ten jest...
Cytryna i coś tam.
Ten jest wiśnia i malina.
Ale wszystkie są pyszne.
No. Na pewno każdy spróbuje.
Dobra, dalej jedziemy z tym koksem. To pokazałyśmy, to też. Yy, troszeczkę kupiłyśmy znowu Milky Splash, ulubionych cukiereczków Niny.
Ja je uwielbiam. Mogę pokazać, jak w środku wyglądają.
Możesz pokazać, jak w środku wyglądają.
Jak wyglądają.
O.
Tak? Mają dwie warstwy. Tak wyglądają tak.
Dobra.
Pyszna.
Teraz tak, tutaj mamy sól czosnkową. Kupiliśmy też naczynie żaroodporne. Yy, kosztowało chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a yy, już ostatnie nam się prawie, no znaczy mamy, ale nie mamy do niego przykrycia, więc wiecie, kiepsko trochę się, się piecze, trzeba po prostu przykrywać folią. Yy, a jutro będę robić lasagne, więc akurat mi się przyda. Ono jest takie fajne, dość wysokie, więc będzie akurat. Więc tak, sól czosnkowa, dalej jabłuszka, tu mamy sześć jabłuszek. Co tu dalej? To Ninka pokazywała. Tutaj kupiliśmy jeszcze dwa opakowania takich chipsów, zielona cebulka. Czekaj, Ninusia, może przejdę z tej strony. Tak, dwa opakowania paróweczek do świnek w kocyku. Tutaj mamy ser,
Zobaczcie, tam jest woda.
no, ser yy, taki z dziurami.
Ale też można jeść te parówki normalnie.
Można też jeść. Tutaj mamy co jeszcze? Mamy kawę, Nescafe, mamy... O, te ciasteczka są bardzo dobre.
Kiedyś pokazaliśmy, jak się robi.
Z tymi... Tak, pokazywaliśmy. Aha, świnki w kocyku, tak. Tutaj mamy te ciasteczka, o właśnie z tymi, z tą łódką, taką łodzią wytłoczoną na tej...
To są ciasteczka z białą czekoladą i jeszcze z takim obrazkiem.
Tak, z takimi łódkami, bardzo dobre.
No, zobaczcie.
Ryż. Tak. Mamy ryż, mamy pietruchę, mamy całą główkę selera, <clears throat> mamy sałatę, mamy tutaj taki serek wiejski, stado jogurtów naturalnych, tutaj mamy szyneczkę.
Tylko nie wiem, czy one będą tak zapakowane, że nie będzie widać, co będzie w środku.
Nie, będzie widać, będzie widać na jaki jest lizak.
Myślę, że będzie.
Tutaj mamy szynkę do tostów, tutaj dla mnie. O, tutaj mamy ser, roladę ustrzycką, taki wędzony, dawno go nie mieliśmy. Masełko, dwa chlebki tostowe, ten jest maślany, ten jest pełnoziarnisty. Tutaj mam jeszcze pasztecik z grzybkami dla Michała, dwie bułki, chleb żytni, dwie paczki chusteczek nawilżających. Co tu jeszcze mamy? Humus. Tutaj mamy filet z indyka. Zapieczemy go w rękawie takim foliowym z przyprawami. Ostatnio też mieliśmy, wyszedł przepysznie, mięciutki. Tutaj taki nektar jabłuszkowy. Co tutaj? Cztery piwka i tutaj mamy tak, tutaj mamy polędwiczkę. Zrobię ją w przyprawach też na patelni grillowej, pokroję w plastry i to naprawdę po minucie z każdej strony i jest gotowa.
Jest soczku.
Oczy... Dobra, oczywiście standardowo dwie paczki skrzydełek, zgrzewka wody gazowanej, no tu wiadomo.
Właśnie tego.
No, więc to tyle. Wszystko na dzisiaj, Ninuś. Tak?
Pa, pa.
Pa!